Podoba, że mogę już jakby umrzeć, to nie?
Aktualna główna ulica jest w remoncie, ale i tak to wygląda pięknie. Jest dużo Polaków.
Tanie loty do Bari.
Chyba są jakieś wycieczki. Dużo dzieci. To nie to co frito kebab, ale... No tutaj
Cały czas znajdujemy się w Apulii i teraz zaparkowaliśmy na parkingu miejskim w miejscowości Locorotondo.
Idziemy zwiedzać miasteczko.
Tak jest.
Jesteśmy przy samej porcie do wejścia do miasta.
Teraz przechodzimy koło barokowego Palazzo Mirelli, który ma kukłę z żelaza w balkonie. Jest przekąska. Zaparkowaliśmy właśnie w miejscowości Monopoli nad samym morzem. Idziemy teraz coś zjeść. Planujemy dzisiaj zostać tutaj na noc. Do historycznego centrum mamy około 10 minut.
No.
Tutaj jesteśmy przy niebieskich łódkach i zaraz będziemy wchodzić antyczną bramą do miasta. Wszyscy jesteśmy bardzo głodni. I cały czas poruszamy się trasą turystyczną.
Kamperowe życie ma swoje plusy i minusy, <laughs> a różne smaczki są takie, że trzeba czasem zrobić pranie. Także dojechaliśmy do Express Wash. Elena śpi, wypakowane i idziemy. Hej ho.
Chodźcie ze mną. Minut i przełożyć ubranie do suszarki, tak?
Pranie się będzie robiło 35 minut, więc także mała przerwa na cappuccino. Ślimak. Po ciężkich przygodach wróciliśmy do Bari. Zaparkowaliśmy na parkingu pod hotelem. Także wzięliśmy teraz Elenę w plecak i idziemy zwiedzać w końcu to piękne miasto. Elena się pospała, a my dochodzimy do głównej...
Do baru idziemy.
A my pójdziemy do baru. Okazuje się, że dzisiaj jest jakieś święto, więc miasto jest absolutnie oszalałe. Próbujemy znaleźć odrobinę spokoju, bo są dzikie tłumy dzisiaj. I przechadzając się wąskimi uliczkami Bari w tłumie będziemy jeść po pizzę. I co? This is it?
Mhm.
Tradycyjny włoski street food na słodko.
Zatrzymaliśmy się w kawiarni na malutki aperitif. Nawet są twoje, zobacz, kokardki. Twoje kokardki są tutaj zrobione. Cena wszędzie taka sama. 1 kg 5 euro i pół kilo 3 euro. Tutaj pani kręci makaron i od razu na świeżo jest suszony i sprzedawany w torbach. Wracamy z powrotem na targ do portu, żeby się posilić.
Idziemy do portu, idziemy do portu.
Czekamy na nasze kanapki ze świnką.
Najedzony, napity, wracamy do kampera i jedziemy do Matery.